Przystosowywania się do zasad, które są już nam narzucone, co powoduje bardzo duże ograniczenie nas młodzieży.
To wydarzenie to dowód, że młodzi chcą i potrafią mówić o swoich prawach.
Chcielibyśmy na pewno zwiększyć taką świadomość wśród młodych ludzi tworzących samorządy uczniowskie, aby wiedzieli, jakie mają prawa, o czym mogą decydować, jak mogą działać. Chcemy też także zintegrować chociażby tych młodych ludzi tworzących te samorządy, aby powymieniali się pomysłami, może nawiązali nawet i jakieś współpracę, kto wie. Także mamy nadzieję, że wpłynie to pozytywnie i dla całego środowiska szkolnego, dla całego środowiska samorządności szkolnej.
Taką szansę przedstawicielom szkół z terenu powiatu konińskiego dał Sejmik Samorządów Uczniowskich, jaki zorganizowano w Konińskim Młodzieżowym Domu Kultury. Jego uczestnicy rozmawiali m.in. o tym, czyje są szkoły i miasta, kto decyduje o tym, co się w nich dzieje i dlaczego młodzi nie decydują o sprawach młodych.
Młodzi są najlepszymi ekspertami w swojej dziedzinie. Te wszystkie decyzje, które zapadają w ich sprawach, to oni wiedzą, czego potrzebują. Także ja nie wyobrażam sobie ich nieuczestniczenia w podejmowaniu tych decyzji. I to nie dotyczy tylko młodzieży, ale każdej grupy społecznej. Wszyscy powinni mieć możliwość wypowiedzenia się, a tak naprawdę nie tylko wypowiedzenia się, ja bym poszła nawet krok dalej, przynajmniej takie jest moje marzenie, żeby nie tylko decydować, ale również współtworzyć.
Sejmik przygotowali sami uczniowie przy małej pomocy Stowarzyszenia Aglomeracja Konińska.
Młodzi to przyszłość i to dla nich te wszystkie działania, te duże projekty, ta infrastruktura, te duże projekty, te duże granty, te duże projekty są też dla nich. Natomiast działając jako aglomeracja nie możemy zapominać także o tych najmłodszych, o tym najmłodszym pokoleniu, które mam nadzieję będzie rozwijało tą aglomerację w przyszłości.
Na organizację sejmiku stowarzyszenie pozyskało 18 tysięcy złotych od Narodowego Instytutu Wolności.